Ładowarka to aktualnie najczęściej używana maszyna w gospodarstwach hodowlanych. Wśród szerokiej oferty na rynku w tym segmencie maszyn wypatrzyliśmy interesującą nowość w gamie ładowarek teleskopowych marki Kramer. Przed Wami druga część serii Poznaj w szczegółach ładowarkę Kramer KT 316. Maszyny dla farmera.pl. Zapraszamy.
Z ciekawszych funkcji chciałbym wspomnieć m.in. o czterech trybach skrętu kół, które mamy w wyposażeniu standardowym. Oprócz podstawowych trzech, czyli cztery koła skrętne, przednie koła skrętne i psi chód, mamy też funkcję manualny psi chód, w którym to trybie blokujemy tylne koła w dowolnej pozycji, a przednie koła mogą nam skręcać. <clears throat> Następna ciekawa funkcja to system Smart Loading. Składa się on z dwóch funkcji. Pierwsza to jest pamięć kąta łyżki, która wygląda w ten sposób, że po naciśnięciu i przytrzymaniu przycisku przez 5 sekund zapisuje się kąt ustawienia łyżki i po następnej pracy, którą wykonamy, nie musimy wracać i trzymać joysticka do miejsca, aż ta łyżka nam wróci, tylko naciskamy raz i łyżka wraca automatycznie do wcześniej zapisanej pozycji. Drugą funkcją w pakiecie Smart Loading jest funkcja wytrząsania, czyli wszelkie materiały, które są lepkie, trudno odspajalne. Te materiały możemy usunąć po naciśnięciu dwóch przycisków na joysticku jednocześnie. Wtedy łyżka zaczyna nam wytrząsać i te materiały się odklejają i odpadają. <clears throat> W ładowarce tej oczywiście mamy amortyzację wysięgnika, czyli wszystkie wstrząsy ramienia teleskopowego są amortyzowane. W amortyzacji tej mamy możliwość wybrania funkcji automatycznej, przy której amortyzacja będzie się włączać automatycznie powyżej określonej prędkości jazdy. Jeżeli chodzi o trzecią funkcję hydrauliczną, możemy tutaj ustawiać przepływ zarówno dla pracy krótkotrwałej, czyli otwieranie, zamykanie krokodyla, jak i dla stałego przepływu, na przykład podczas pracy z zamiatarką. Ładowarka ta jest wyposażona w pompę hydrauliczną o wydatku 109 litrów na minutę, ale co jest bardzo ważne, w zestawie tutaj mamy zawór LS, zawór proporcjonalny, który rozdziela nam przepływ niezależnie od obciążenia i dzięki takiej konfiguracji układu hydraulicznego możemy wykonywać jednocześnie trzy funkcje hydrauliczne.
Z ciekawych funkcji warto też wspomnieć o możliwości ustawienia szybkości pracy ramienia teleskopowego. Mamy 3 stopnie szybkości pracy i możemy ustawić niezależnie podnoszenie, opuszczanie, wsuwanie, wysuwanie oraz nabieranie i wysypywanie. Wszystkie te ustawienia wprowadzamy w tym oto tutaj wyświetlaczu. Nasza ładowarka wyposażona jest w przekładnię hydrostatyczną z trzema trybami pracy. Podstawowy to tryb Power, przy którym dostępne są całe obroty silnika. Następnie mamy tryb Eco, w którym maszyna pracuje przy obniżonych obrotach silnika po to, aby zmniejszyć zużycie paliwa. Tryb Eco jest jak gdyby sugerowany do prac lżejszych, które nie wymagają takiej dużej mocy przekładni. I trzeci tryb to jest tryb tempomatu, przy którym możemy sobie ustawić tempomat z niską prędkością jazdy i jechać ze stałą prędkością jazdy. Do obsługi tempomatu służą tutaj te dwa suwaki. Tym ustawiamy sobie stałe obroty silnika, podbijając w górę, tak jak teraz robię, a drugim suwakiem ustawiamy sobie stałą prędkość jazdy. Jeśli mamy już stałe obroty silnika i drugim suwakiem ustawiamy sobie stałą prędkość jazdy w zależności od tego, jakie zadanie wykonujemy. Możemy jechać wolniej, czy też szybciej, w zależności jaką pracę mamy do wykonania. Czy to będzie zamiatarka, czy ścielarka, czy łyżka karmiąca. Możemy dostosować prędkość jazdy i stałe obroty silnika do wymaganej aplikacji. Ładowarka KT 316 to jest pierwszy model ładowarki teleskopowej Kramer, w którym możemy zastosować fabryczną wagę służącą do pomiaru wagi załadowywanego materiału. Jest to dynamiczny system, dynamiczna waga, która waży nam materiał podczas pracy, niezależnie od zastosowanego osprzętu.
Jest to bardzo innowacyjny system, za który nasza firma otrzymała złoty medal podczas targów hodowlanych w Hanowerze w 2024 roku.
Pawle, dziękuję Ci bardzo serdecznie za umożliwienie nam zapoznania się z tą maszyną. Świetnie nam ją przybliżyłeś, nam jak i też naszym widzom, więc no, możemy tylko zaprosić do oglądania.
Oczywiście, zapraszamy do oglądania. Mieliśmy okazję przetestować zarówno i w większych budynkach, jak i mniejszych. Mieliśmy okazję udowodnić, że ta maszyna sprawdza się w tych zabudowaniach, w tych gospodarstwach. Także Was wszystkich zapraszam do oglądania, jak i też do odwiedzenia naszych autoryzowanych punktów sprzedaży i przetestowania takiej maszyny samemu.
My już się z Wami żegnamy. Mirek Konopacki.
Paweł Łączny.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
To jeszcze nie koniec naszej prezentacji widocznego Kramera. W trzecim odcinku przedstawimy kolejne interesujące funkcje i możliwości nowej ładowarki. Podzielimy się także naszymi wrażeniami i opinią na jej temat. Maszyny dla farmera.pl. Zapraszamy!